Cześć, Chris z tej strony, witam Was na mapie Horsch Agrovations ponownie. Co my tu mamy dzisiaj do zrobienia? <clears throat> Jak widzicie, zebraliśmy kukurydzę. No, trzeba by odjechać tym naszym kombajnem. I tam na jednym polu mamy, o ile mnie pamięć nie myli, już będą też przygotowania do żniw, to znaczy przygotowania. No, pole już jest gotowe do żniw, więc trzeba będzie jechać i zebrać. Oj, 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 kto ci prawo jazdy dał? Lepiej nie jeździ, bo jeszcze oco za duże będzie. Dobra, jedźmy tutaj na nasze gospodarstwo. O, tam się właśnie jakiś tam owiec albo coś zieleni. Wpadłem na trochę śmieszny pomysł. Znaczy śmieszny. Spróbuję go może niedorzecznie zrealizować. Czyli takie tam, jak może pamiętacie, dwa odstające pola z boku. Właśnie te, których było teraz zbiory kukurydzy robione. Tak naprawdę zawsze... O, jest, jak mnie to wkurza i ciągle o tym zapominam. No. Dobra. I tam sobie rosło coś i zastanawiam się, żeby z boku spróbować postawić silos na kiszonkę. Właśnie. I tam sobie, żeby po prostu robić kukurydzę, siać kukurydzę, nawet bawiąc, znaczy bawiąc się, tak jak to pisałem, że w miarę realne granie, tam dość, przynajmniej tak staram się, może tutaj jedynie bez użytkowania. O, co my tu mamy? Aha. Dobrze, a gdzie mamy header? Zobaczymy, czy damy radę go znaleźć.
Tam mam przyczepkę, tu mam... A pokażmy go na mapie. Bo wiecie, że ostatnio ściągnąłem go gdzieś i według mnie on gdzieś tu powinien być. Hej. Może... O, tam jest. No chyba tam, patrząc na to. Ale zobaczmy, może telepnijmy się, że tak powiem, tu do świnek. To będzie blisko, bo tu możemy. I zobaczymy, bo może jak jest na przyczepce, to może trzeba ciągnikiem podjechać i wziąć. Będzie szybciej niż kombajnem się telepać. O. Opa, opa, opa. No oczywiście, to czemu tam wy... Dobra, to mamy... No temu możemy kazać nawet jechać. A tu mamy pole do zbioru. Dobra, niech on sobie podjedzie tutaj. Może da radę. A ten jest tu. A może... A gdzie tam miałem ręcznie mu kazać jechać? Nie praca na polu, a ten na gospodarstwo niech jedzie, bo się musi dotankować. Fendt tu stoi, ten gdzieś jest też po drodze. No, no, no. Ale to jeszcze nie posprzątane po ostatnich zbiorach. Dobra, niech jedzie. Mamy jakiś wolny ciągnik niezapięty, a w sumie możemy tego szybkiego wykorzystać, tak? A przestrzał przez pole sąsiada. O! A, udało się. No, skoki przez przeszkody. Dobrze, że niszczenie polów jest niewłączone, plonów jest niewłączone, bo tak to w ogóle sąsiad już by z siekierą za mną gonił, co najmniej. Albo nie z jakąś dubeltówką. Zależy, jak bardzo krewki jest.
Ale na szczęście to wyłączyłem z realizmu. Bo tak naprawdę nie chodzi o to, żeby było super realnie, tylko żeby było grywalnie, tak? To ma być dobra zabawa, a nie sztywno trzymanie się zasad. Jakbyśmy mieli sztywno realnie, no to możemy zawsze sobie kupić pole i zacząć robić w rzeczywistości. Zobaczymy, że to wychodzi trochę inaczej niż w farmingu. A wracając do płodozmianu i to z tego, co ja tutaj obserwuję u siebie niektórych rolników, to tak po 6, nawet chyba około 7 lat potrafią siać kukurydzę na jednym polu. Nie wiem, czy jest to tak bardzo dozwolone, czy mają po prostu w nosie jakieś tam unijne dopłaty, bo no, żeby dostawać, to trzeba stosować płodozmian przecież. Aczkolwiek teraz to dopiero weszło tak mocno. Ale z drugiej strony, no przecież żaden z rolników nie będzie robił sobie krzywdy, tak? Czyli jeżeli można i nie robi to większego problemu, nie ma straty w zbiorach, to będzie siał tak jak sieje. Żaden urzędnik nie powinien za bardzo w to ingerować. To jest druga strona medalu. Więc gdybym tam postawił silos, ciekawe, czy właśnie z tych dwóch pól wystarczy na jeden i zrobić kiszonkę. Ja wiem, że potem będzie sprzedaż pewnie problematyczna, czy tam przewiezienie do nawet do naszej, no jakżeż to się nazywa, do naszej obory, jak już będziemy mieć krówki. No ale to trzeba przygotowywać się wcześniej, żeby było. O, tu już kombajn tam stanął. Brawo, szybki jest. A nie, to on dopiero tu... O jest, on się tu zatrzymał, bo co? W ogóle czemu on tędy jedzie? On się z kimś przez ścianę widział? Przecież na tamto pole miał prosty wjazd po wewnętrznej drodze w gospodarstwie, a on się pcha gdzieś na zewnątrz. Ja pierniczę, kto go uczył jeździć?
Tak naprawdę nadal nie wiem, co z tamtą zrobić belą. Pewnie nic nie zrobię, chyba że dopiero jakbym pozbywał się owieczek. To wtedy mogę, bo tak to tam niczym nie wjadę. Dawno nie próbowałem, będę musiał za niedługo może spróbować sprzedać znowu te bele z sieczki, no sieczki, że tak powiem, z, jakżeż to się nazywa, z, ojejku, jejku, ale się zapętliłem, z topoli, żeby coś, no, a zobaczmy teraz, no w sumie tutaj, ja wiem, że to nie ma sensu teraz zrobienie, to nie to miała być, budowa i weźmy silosy. O. Średni, mamy duży silos paszowy, no 120 tysięcy to jak na, tylko właśnie jak, a cofnijmy się, a w sumie tutaj by można było go postawić, bo jeszcze nie jest na cudzym i nawet by tak ładnie równał. O tak albo tak będzie. No szkoda, że go nie można dowolnie. Chyba że tryb swobodny. Nie. No to nie byłoby takie, ale na razie nie ma co. Który zakończył pracę. Ten jedzie. A nasz szybkościowiec. I co on tu zrobił? A tak, zakończył pracę, bo już nie da rady dalej jechać. Się musiał władować w jakieś...
Właśnie to jest głupie w tych pracownikach giantsowych, że jak ja mu pokażę miejsce, to on czasami jedzie do tego miejsca, czasami troszkę inaczej jedzie, nie tak jak według mnie przynajmniej powinien, ale to już nawet nie o to chodzi, tylko często jedzie nie zważając na żadne przeszkody terenowe. Czyli, że coś tam jest, nie, bo on na ślepo tak jedzie. No, tak jakby ich nie zauważył, tak samo samochodów nie zauważa. No kurczę. Mogliby ich trochę ogarnąć. Dobra, ten startuje, ciekawe jak to pojedzie mu, jak mu się będzie zbierało. O, tak. Oczywiście kąt musiał jakiś inny zrobić. O, dobrze. Powiem wam, że ten zestaw mi się bardzo podoba. Tych przyczep taki fajny, typowo wiejski, że tak powiem, do jazdy właśnie po polu. Natomiast myślę, że gdyby no faktycznie była fizyka gleby, no to wtedy można by było inaczej zrobić, czy na przykład takim zestawem jeździć po polu, żeby zbierać, tak jak tutaj jest, a ciężarówką dowozić, ewentualnie wtedy zrezygnować z takiego zestawu, bądź jego zostawić przy polu, pole silos, a znowu bezpośrednio kombajn silos czy kombajn przyczepki korzystać z wozu przeładunkowego, który wjeżdża na pole i jest w stanie się po nim poruszać za ciągnikiem, a odwóz no to już kilkoma tirami, no tak to w miarę wygląda chyba w dużych gospodarstwach, no w Polsce to jest chyba nierealne, bo nie ma takich, są wielkie, ale nie tak.
I zastanawiam się, co tutaj posiać będzie po... Jak mamy pH tutaj. O, trzeba będzie chyba trzeba będzie dodać. A jak mamy to? Co posialiśmy? Tam mamy owies. A nie, zastanawiam się, może jednak soję posiejemy teraz. Zrobimy sobie sojowe. Czekam tak naprawdę tutaj na tym, no nie, na buraki to tu bym się zarżnął. Musiałbym kolosusa wziąć. Nie, no słuchajcie, tak naprawdę cały czas się waham, czy ta jedynka się pojawi. Ile ona kosztuje? 2,5? No 2600. No, nie jest to mało, ale to jest, kurczę, 37 hektarów, no to tam jest sporo. Ale nie wiem, czy wcześniej ta ósemka się nie pojawi. Tak, tak, wygląda, że chce całą farmę, całe wszystkie okoliczne pola wykupić, no jasne. Tak ma być. A za chwilę jeszcze może w warzywa wejdziemy. O, zamiast tej topoli tam. Nie chcę wchodzić w bawełnę, nie chcę wchodzić w trzcinę cukrową, bo no to trochę nie nasz klimat, bo jak wiemy, mapa jest w Czechach. Miałem przez pewien czas opory co do sorgo, ale okazuje się, że w Polsce też już jest sorgo siane. Podobno nawet lepiej wychodzi niż jakieś żyto czy coś. Tak ostatnio jakiś tam filmik oglądałem. Więc skoro w rzeczywistości to robią, to możemy tutaj też to robić. Tak, a ten ma 36, 46, on ten ma 27 godzin. Ten ma 10. No właśnie, no słuchajcie, rozłożyło się. Te ciężkie maszyny mają teraz stosunkowo mniej pracy. I tak się zastanawiam, jaką moc potrzebuję. Zaraz trzymamy, bo soję mogę siać tym horszem. Pasuje go zmienić za niedługo, moim zdaniem. Ma 300 koni, potrzebuje. I ma 12 metrów. Aha, ale ten ma 9 metrów i 180, czyli no nie, tutaj maszyna. A że robimy to bezorkowo, tak jak to teraz jest coraz bardziej popularne. Aczkolwiek, żeby było śmieszniej, albo może nie tyle śmieszniej, co ciekawiej, lata temu, jak był taki program Sonda. Niektórzy starsi może pamiętają go z telewizji. Ostatnio oglądałem jakieś odcinki na YouTubie, tak z ciekawości, żeby zobaczyć, co się pozmieniało i co się okazuje. Na przykład tam było mówione, to były lata 90., 80., chyba tak, o uprawie bezorkowej. Wtedy były badania, mówiono, że jest to lepsze, a teraz to wchodzi do gospodarstw w Polsce. 30 lat. Czyżbyśmy byli tak bardzo zapóźnieni w wprowadzeniu nowości? No, to nie był typowo rolniczy program, tak? To był taki bardziej techniczny i aż dziwne, że było. Być może na jakichś rolniczych programach było o tym mówione, tylko tak ciężko szło przekonać gospodarzy. No bo wiadomo było, że na zimę trzeba zawsze zaorać, nie? Potem na wiosnę też najczęściej trzeba było przeorać i dopiero przebronować i dopiero siać. Czy jakoś tak, nie? Kto siedzi w tym bardziej, to może mnie sprostować.
Zbieramy się. Myślę, że to będą już jedne z ostatnich żniw tym siewnikiem. Bo trzeba coś większego wziąć jeszcze. Jest parę ciągników takich potężnych, to można z nich korzystać. Ewentualnie z tego jelonka dalej, jeżeli mu starczy mocy. No ale ile można tymi samymi maszynami robić? Ja wiem, że w rzeczywistości to jest troszeczkę inaczej, ale tutaj mamy tak, no wiadomo, pewne rzeczy są uproszczone, ale dzięki temu jest lepsza grywalność, no. Bo tak naprawdę o to tu chodzi, żeby... No i coś straszne, jakieś takie słabe te plony mi się wydaje owsa, chyba że owiec tak mało sypie w stosunku do jęczmienia. Teraz zastanawiam się, jaki ewentualnie następny kombajn, ale to będzie związane chyba z polem, a z tamtym polem to czekam, żeby coś ciekawego posiano na nim. I nie ukrywam, że pod pole będę chciał kredyt wziąć, to nie muszę mieć na tyle gotówki, więc... No bo tam nie wyobrażam sobie pola tego 37 hektarów zbiórki żniw jednym kombajnem. To tam będą musiały dwa hulać. Także dobrze, tu zbieramy, tu się przygotowujemy. Do zobaczenia następnym razem, może już przy zakupie nowego pola. Jeżeli się komuś podobało, to łapka w górę i do usłyszenia.